I mam jeszcze jedno bardzo ważne pytanie. Pokonywanie codziennych trudności, zaczynanie i niekończenie dzieł, sądzę, że to częsty problem, w każdym razie ja go mam. Konkretnie, zabierasz się za coś, są chęci, ale po jakimś czasie, gdy wykonasz część zadań, jest ciężko dokończyć. W jaki sposób kontrolować siebie? Albo na co zwrócić uwagę? Recepta jest bardzo prosta. Nigdy więcej nie chodzić do fryzjera. Mówię o tym. Dawniej mężczyźni z ludu nie brali dziewczyny za żonę, jeśli warkocz nie sięgał do kości ogonowej. Wojownicy nie brali dziewczyny za żonę, jeśli warkocz nie sięgał do kolan, a mędrcy nie brali dziewczyny za żonę, jeśli warkocz nie sięgał do pięt. Chyba nie muszę dalej mówić. A to dlatego, że to są wasze anteny. Czym one dłuższe, tym więcej jest z was boskiej siły. To oznacza, że będziecie doprowadzać do końca wszystkie dzieła. Będziecie miały siłę do pokonania lenistwa, a to dlatego, że będziecie otrzymywać siły od Bogów, od Waszych przodków. A w tej chwili nie ma czym pobierać tej siły. Będziecie się szybko ładować, tak jak bateryjka. Oto i cała tajemnica. Podłączcie się do Bożej instalacji elektrycznej. A do tego potrzebne są anteny.